Witam Państwa. Trwa druga edycja kampanii Moc Komórek, a dzisiaj Państwa i moim gościem jest pani dr Olga Milczarek z kliniki Regen Med, adiunkt w Klinice Neurochirurgii Dziecięcej Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Medicum w Krakowie. Witam panią doktor.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Pani doktor, będziemy rozmawiać o jednym z pani pacjentów. Pan Bartosz w 2019 roku, kiedy miał 25 lat, uległ bardzo poważnemu wypadkowi. W wyniku tego wypadku doszło do poważnego uszkodzenia mózgu. Zdecydowaliście Państwo o zastosowaniu u tego pacjenta komórek mezenchymalnych komórek macierzystych. Dlaczego podjęliście Państwo taką decyzję?
Pan Bartosz przede wszystkim jest młodym człowiekiem, wspaniałym sportowcem. Bardzo uległ ciężkiemu bardzo wypadkowi, który miał bardzo tragiczne skutki, jeśli chodzi o ośrodkowy układ nerwowy. Praca lekarzy bezpośrednio po doznaniu tego urazu, praca rodziców, to wszystko, co rodzice i fachowcy zarówno na Słowacji, jak i w Polsce, bo pacjent uległ wypadkowi na Słowacji, włożyli w tego pacjenta, cała ta praca, to zaangażowanie zaowocowało tym, że pan Bartosz jest w bardzo dobrym stanie neurologicznym wyjściowo i niedługi czas od tego urazu dawał nam ogromną szansę na to, że przy wykorzystaniu siły, możliwości współczesnej medycyny, czyli komórek macierzystych, medycyny regeneracyjnej, tych zdobyczy nauki, no, możemy stan pana Bartosza poprawić istotnie, zwłaszcza w aspekcie jego funkcji życiowych, takich podstawowych potrzeb, manifestowania tych potrzeb, bo taki był nasz podstawowy cel. Oczywiście poprawa stanu motorycznego pacjenta, jego zdolności poruszania się, a w tym poprawa jego samodzielności, niezależności w życiu codziennym też jest naszym celem i też próbujemy to w ramach tej terapii uzyskać. Bardzo fajne pojawiają się efekty, jeśli chodzi o działanie tych komórek, także jesteśmy bardzo zadowoleni, że tego pacjenta zakwalifikowaliśmy do terapii. No i przede wszystkim też taka podstawowa rzecz, która pozwoliła nam zakwalifikować pana Bartosza do terapii, to krótki czas od urazu, bo to jest też jeden z takiej bariery. Pacjenci często się do terapii komórkowej zgłaszają niestety zbyt późno po urazie. U pana Bartosza ten czas no, nie jest tak długi od doznania urazu, więc nie było możliwości, żeby wytworzyła się blizna glejowa i włączenie pana Bartosza do terapii było naprawdę zasadne.
Pani doktor, gdyby zechciała Pani porównać stan pacjenta, trochę Pani o tym mówiła, ale stan pacjenta, kiedy trafił do Państwa jeszcze przed podjęciem terapii komórkami macierzystymi, no i stan teraz, czyli jakie efekty przyniosło zastosowanie tej terapii?
W tej chwili pan Bartosz jest po 3 podaniach komórek mezenchymalnych. Muszę przyznać, że jesteśmy bardzo zbudowani efektami terapii. Na początku pacjent był leżącym pacjentem, w dalszym ciągu jest leżącym pacjentem i siedzącym z wysokim podparciem, natomiast bardzo sprawnie zaczął używać kończyny górnej, manifestuje swoje potrzeby. Ze względu na to, że wyjściowo u pacjenta obserwowaliśmy duże zaburzenia mowy, spodziewaliśmy się, że te efekty właśnie w tej sferze poznawczej będą bardzo dobre i też te nasze oczekiwania się spełniły. Mamy dużą poprawę poznawczą pacjenta, pacjent dużo lepiej się komunikuje, wyraża swoje potrzeby, wyraża niezadowolenie, bardzo często zresztą wyraża niezadowolenie i dobrze, bo manifestuje, że coś mu się nie podoba i to jest jak najbardziej słuszne. Czasem oczywiście mamy nawet w czasie naszej terapii spowodowane tym spory i jakieś niezgodności, ale to dobrze i z tego też się cieszymy, to też uznajemy za sukces. Także ta poprawa, tak jak mówię, zarówno w sferze motorycznej, lepsza wyjściowo też ten pacjent, tak jak powiedziałam, był sportowcem. To jest młody chłopak, który był sportowcem, więc jakby to jego ciało jest też mocno przygotowane na to, że ta terapia komórkowa wspierana przez intensywną neurorehabilitację będzie przynosiła bardzo dobre efekty, jeśli chodzi o zdolności, poprawę jakości życia to w sensie motorycznym, ruchowym. No i tak też się dzieje. Pacjent dużo lepiej siedzi, dużo lepiej się pionizuje, dużo lepiej współpracują z nim fizjoterapeuci, no i ta poprawa poznawcza dla nas ogromna, także jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni.
Czyli rozumiem, że to też jest kwestia czasu i intensywności rehabilitacji, żeby te kolejne dobre efekty mogły być przez Państwa obserwowane.
Tak, oczywiście. Tutaj jesteśmy przeświadczeni, że terapia jest bardziej sensowna, dużo lepsza, jeśli tych podań jest wiele, czyli te podania wielokrotne, tak jak my często udowadniamy i naukowcy na świecie, że wielokrotne podania komórek mezenchymalnych, czy też innych komórek, czyli taka powtarzająca się stymulacja układu nerwowego w aspekcie funkcji regeneracyjnych i możliwości regeneracyjnych przynosi dużo lepsze efekty. Dodatkowo, jeśli jest ona wspierana intensywną neurorehabilitacją. Także tak jak najbardziej oczekujemy, że tej poprawy jeszcze będziemy mogli dużo więcej obserwować w trakcie naszej wspólnej drogi z pacjentem.
Pani doktor, bardzo Pani dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję, bardzo serdecznie pozdrawiam.